Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe odcinki wału pomorskiego, niemiecki opór zatrzymał drugą D P i wyrzucił Polaków z Sośnicy. Druga dywizja piechoty straciła około sześćdziesięciu zabitych i dwustu rannych. Atak szóstej Dywizji Piechoty na Machlino, na Machliny częściowo się nie powiódł. Niemiecki kontratak odciął część osiemnastego Pułku Piechoty ze sztabem, co zmusiło szóstą Dywizję Piechoty do przejścia do obrony. I dwunasty Pułk Piechoty walczył o przełamanie obrony między jeziorami Solne Biczno, Morzyce. Tutaj artyleria znosi niemieckie bunkry, dzięki temu e, przesmyk e, między jeziorami został opanowany bez e, większego trudu i bez dużych strat. I tutaj impas e, na styku czwartej Dywizji Piechoty i szóstej Dywizji Piechoty spowodował, że generał Popławski wprowadził do akcji e, na tym styku właśnie pierwszą Dywizję Piechoty imienia Tadeusza Kościuszki oraz e, także zamierzał wprowadzić trzecią Dywizję Piechoty. Tutaj udało się wykonać w Wale Pomorskim wyłom ósmego lutego, który ma około od dziesięciu do piętnastu kilometrów szerokości i od pięciu do sześciu kilometrów głębokości. Tutaj piąty, pierwszy front białoruski rozkazał uderzyć drugą dywizją i brygadą pancerną na lewym skrzydle na Kolno, Pieskin i zdobyć Mirosławiec do szesnastego do dziesiątego, do dziesiątego lutego, wspierając czterdziestą siódmą Armię Radziecką, miał wstrzymać natarcie na prawym skrzydle. Ostatecznie zdobycie Mirosławca w pewnym sensie zakończyło walki o Wał Pomorski według części historyków, jednak niektórzy uważają, że bitwa o Wał Pomorski kończy się później, zdecydowanie na początku marca, kiedy to oddziały Ludowego Wojska Polskiego przełamały następną niemiecką pozycję w rejonie na przykład Borujska czy też Żabina. Jednak pod koniec bitwy o Wał Pomorski po dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku walki ostatecznie ustały. Pierwsza Armia Ludowego Wojska Polskiego wstrzymała natarcie. Wówczas pierwsza Armia Ludowego Wojska Polskiego zajmowała odcinek o długości około czterystu pięciu kilometrów I po krótkiej przerwie dwunastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku generał Popławski przekazał nowe zadania dla jednostek swojej armii. Trzecia Dywizja Piechoty miała przy wsparciu czwartej Dywizji Kawalerii uderzyć na Ostróg i do trzynastego lutego osiągnąć rubież Jeziorna, majątek Dobrzyca Mała i przejść do obrony. Szósta D P mia-, miała uderzyć na Machliny i wyjść na rubież Folwark Dobrzyca i folwark Ołtarzewo. Druga Dywizja Piechoty miała dotrzeć do linii jeziora, jeziora Machlino, Machlinek do Borujska i tam miała przejść do obrony. Pierwsza Dywizja Piechoty ma nacierać na północny zachód i zachód do rubieży Borujsko. Pierwsza Brygada Kawalerii powstała w, we wsi Rudki jako odwód armii. Podobnie też uczyniono z czwartą Dywizją Piechoty i Brygadą Pancerną, które też powstały w odwodzie. I początek natarcia wyznaczono na trzynastego lutego na godzinę ósmą rano. Tutaj trzecia Dywizja Piechoty osłoniła się ósmym, ósmym Pułkiem Piechoty na odcinku stacja Nadarzyce. A resztę sił wykorzystała do postawionego zadania. Na początek fizylierzy dziewiątego Pułku Piechoty i zwiadowcy z kompanii zwiadowczej rozpoznali walk, e, walką i e, niepostrzeżenie e, przekroczyli także Piławę oraz zdobyli pierwszą linię transzeli. Powodzenie zostało szybko wykorzystane przez dowódcę pułku, który wyprowadził do natarcia trzeci batalion. Dzięki temu pomyślnie przeprawiono dziewiąty Pułk Piechoty. Niemcy mimo zaskoczenia szybko opanowali sytuację i kontratakiem odrzucili oddziały polskie na pozycję wyjściową, odzyskując stracony teren. W tej sytuacji dowódca dywizji musiał rzucić, musiał rzucić do ataku siódmy Pułk Piechoty, który miał przejść rzekę i uderzyć na wroga od tyłu. Jednak tutaj Niemcy odpierają wszystkie próby ataku, dlatego trzecia Dywizja Piechoty nie wykona zadania, ponosząc też duże straty. Wówczas ginie dowódca dziewiątego Pułku Piechoty, zastępca do spraw liniowych siódmego Pułku Piechoty, dowódca trzeciego Batalionu. Jednocześnie też stracono osiemdziesięciu pięciu zabitych i pięćdziesięciu ośmiu rannych żołnierzy. Natomiast szósta Dywizja Piechoty uderzyła osiemnastym Pułkiem Piechoty, czternastym Pułkiem Piechoty ugrupowanym w trzy rzuty, który miał nacierać na lewe skrzydło dywizji. I tutaj niemiecki kontratak całkowicie zdezorganizował natarcie. Jednocześnie też część osiemnastego Pułku Piechoty ze sztabem została okrążona.
Dlatego szósta Dywizja Piechoty przeszła do obrony, straciła wtedy pięćdziesięciu sześciu zabitych, sto siedemnastu, sto siedemnastu rannych. Natomiast pierwsza Brygada Kawalerii częściowo zajęta przez Niemców wsi i w okrążeniu tak odpiera niemieckie kontrataki. A druga Dywizja Piechoty nie osiągnęła dużych sukcesów, tylko czwarty pułk piechoty z tej dywizji zdobył Bęblin. Przy wsparciu czołgów zdobył wieś Sośnicę, która została odbita w bardzo silnym kontrataku, który, w którym Niemcy rzucili do akcji piechotę yy, oraz czołgi. Yy, Druga dywizja piechoty traci sześćdziesięciu zabitych i dwustu rannych. Na tyłach nadal znajdowały się rozbite niemieckie jednostki z różnych miejsc, na przykład z Wałcza, które znajdując się w pułapce próbowały się wydostać i atakowały polskie oddziały na tyłach. W tej sytuacji generał Popławski postanowił przejść do obrony. Jedynie pierwsza i druga dywizja piechoty miały dalej nacierać. Jednocześnie też rozpoczęto usuwanie niemieckich min, które nie były kładzione starannie, były kładzione w pośpiechu, więc łatwo można było je usuwać. Jedynie problem był z ich ilością. Jednocześnie też zakładano własne pola minowe i kopano ziemianki i transzeje. I tutaj też osiemnasty Pułk Piechoty odparł niemiecki kontratak. Druga dywizja piechoty uderzyła ponownie na Borujsko, współdziałając z pierwszą dywizją piechoty, pułkiem czołgów ciężkich i brygadą pancerną. Niemiecka silna obrona i także niemiecki kontratak zatrzymały natarcie. Czwarty pułk piechoty próbował odzyskać Sośnicę, ale bez rezultatu, ponieważ odrzucił go niemiecki kontratak. I tutaj piąta, pierwsza dywi-, tutaj pierwsza dywizja piechoty uderzyła na Borujsko, posunęła się w zalesionym terenie zaledwie o kilkaset metrów. Niemiecki kontratak, niemiecki kontratak znowu zatrzymał natarcie. Czwarta dywizja piechoty oczyściła teren z niemieckich niedobitków, a pierwsza brygada pancerna poza wspieraniem natarcia organizuje zasadzki w terenie. piętnastego lutego nie toczono praktycznie żadnych większych bitew. Nie kopano okopy i odpierano niemieckie kontrataki, które polegały głównie na rozpoznaniu polskiej obrony. szesnastego lutego drugi pułk piechoty kosztem poniesienia dużych strat zdobył kilkaset metrów terenu.
I tak w dniach siedemnastego osiemnastego lutego pierwsza Armia Ludowego Wojska Polskiego przechodzi do obrony. Odpiera tylko niemieckie kontrataki i prowadzi rozpoznanie.